Na dzisiejszy odcinek przygotowałem sobie nowy nabytek. Zobaczcie tutaj, mam portalgun, który będę chciał użyć specjalnie, żeby trollować mojego przyjaciela. Portalgun właśnie wygląda w taki sposób, a jego sposób działania jest bardzo prosty. Musimy postawić jeden portal tutaj, a drugi na przykład tu. O, troszkę przylagowało, ale patrzcie, to ja jestem, widzę siebie. Widzowie, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Dobijmy pod tym odcinkiem tak 2000 łapek w górę. Wiem, że wam się uda, więc każdy niech zasubskrybuje i zostawi łapkę w górę. A my idziemy do Kicka. Mój przyjaciel Kicek zamieszkał w tym domu, właśnie na Matrunerowicach. Zobaczcie, mamy tutaj dom Kicka Kicencjusza. Zobaczmy, co on takiego tutaj robi. Wiecie co, mam problem, bo muszę tutaj mu szybkę zbić. O, mam nadzieję, że nie słyszał. Uuu, patrzcie, on tutaj biega w górę i na dół, trenuje. Dobra, zobaczmy, co tam u niego słychać. Może po prostu zrobimy tutaj portal, zobaczcie na przykład, o, tu w tym miejscu, czekajcie, jakby tutaj strzelić, o, na przykład tu i w tym miejscu.
Forma, forma. Forma, forma.
Zobaczcie, widzę go, wow, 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 czy widać? Zobaczcie, muszę się oczywiście tutaj przejść dookoła. Dobra, ja rozwalam tą szybkę, zobaczcie tutaj i postawmy tutaj portal i na przykład w tym miejscu. Będę wszystko widział ładnie i elegancko.
Dobra, ja ukryję tutaj skrzynkę i matruner nie może się o niej dowiedzieć, bo pewnie by mi zazdrościł, a później by mi ukradł jako, nie wiem, kolejny policjant, tym razem
Co, widzowie, on tutaj ukrył jakąś skrzynkę, musimy zobaczyć, co to za skrzynka, tylko poczekam, aż on sobie stąd wyjdzie.
ja idę na górę.
Dobra, ale słuchajcie, może zróbmy coś innego, weźmiemy sobie bow, słuchajcie, łuk i sprawdzimy, czy przypadkiem udałoby mi się go ustrzelić. Zobaczcie, na przykład tutaj i pyk! Wow, patrzcie, ten łuk, strzała poleciała. Dobra, tylko muszę go wycelować, gdzie on, gdzie jest ten kicek, gdzie jest kicek? Okej, o, okej. Wow, patrzcie, czy on widzi strzały?
To było.
Wow, patrzcie, chyba dostał!
Ała! O nie! O nie, co to jest? Co to jest? Szkielet, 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 matruner, matruner, gdzie jest matruner, gdzie jest matruner?
Widzowie, Kicek się przestraszył, teraz jedyne co mi zostaje po prostu sprawdzić, co on tam ma. Dlatego przejdziemy przez ten portal, uwaga, pyk, wow! Dobra, jestem w środku, dobra, jest skrzyneczka ukryta przez Kicka, a więc sprawdźmy, co on tutaj ukrył. <gasps> Ile diamentów! Oż ty, skąd on ma tyle diaksów? Widzowie, to jest niemożliwe. Mój przyjaciel Kicek właśnie wybrał się do Biedronki. Zróbmy na niego trolla, będzie całkiem śmiesznie, jeśli puszczę mu kilka creeperów, które właśnie będą chciały zrobić razem z nim zakupy. Widzowie, zobaczcie, tam jest Kicek. Gdzie on?
A nie, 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 nie.
Tu jest.
A nie, nie, nie.
Dobra, to teraz wystarczy tylko wziąć tego portalgana i strzelimy go, patrzcie, tutaj na przykład, o tu. Dobra, czekaj, okej, no, gdzie go, o tu puściłem, dobra. I kolejny możemy puścić na przykład na szpitalu. Zobaczmy, co on tutaj robi i zaraz wszystkiego się dowiemy. Widzowie, okej, dobra. Widzę, że tutaj on ma dużo, dużo jakichś warzyw. O, jest tam, patrzcie, koło... Co on marchewki kupuje? Ostro. Dobra, to słuchajcie, musimy troszkę wejść tutaj. Nie widzimy. O, tam jest, patrzcie, jest Kicencjusz.
Dobra, to teraz i wyłącznie będziemy musieli postawić tu creepera i uderzyć go. Zobaczmy, czy poleci tam. Okej.
O, creeper!
Wleciał! Patrzcie! Creeper!
Creeper!
Dobra, wrzućmy ich kilka. Może teraz po prostu puścimy coś takiego.
Co to jest jakiś? O nie!
Okej.
O!
O! Creeper wybuchł! Puśćmy ich kilka! Zobaczymy, co się stanie! Jeśli tylko i wyłącznie on będzie tam po prostu w tym... O, patrzcie, pouciekał z Biedronki! Chyba koniec na dzisiaj zakupów. Kicek właśnie poszedł do kowala, nie wiem po co. Prawdopodobnie będzie chciał coś od niego kupić. Jestem bardzo, bardzo ciekaw, ale wiecie co? Mam pewien pomysł. Dowiemy się dokładnie, co on tam kombinuje. Dlatego, słuchajcie, będziemy musieli zrobić jedną rzecz. Weźmiemy, postawimy portal, na przykład przy kinie. I myślę, że byśmy musieli po prostu zrobić z nim mały challenge. Na przykład postawmy ten portal tutaj. Wow, doleciał czy nie doleciał? Nie wiem. Dobra, okej, zobaczmy. A drugi portal odpalę sobie w tym miejscu. Zobaczcie, tak żeby on tutaj nie widział tego. Proszę bardzo, jesteśmy praktycznie przy kinie, więc bardzo daleko od tamtego miejsca, gdzie jest kicek. Dobra, mamy to. Jest kicencjusz, mamy go tutaj. Cześć kicek, co tutaj robisz?
O, cześć matruner. A wiesz co, kupowałem nowy kilof diamentowy. Kupowałem go na kasie samoobsługowej, czyli mogę płacić a nikogo za tej kasą nie ma, więc... No mam nowy kilof taki fajny, zobacz.
Wow, diamentowych, sam chciałbym mieć taki kicek. Może zróbmy challenge, że kto pierwszy, wiesz, ty jesteś bardzo szybki, umiesz skakać.
No dawaj.
Kto pierwszy będzie w...
No tak, taki pum.
Kto pierwszy dobiegnie do kina, ten wygrywa ten kill-off. Czy ja, czy ty? Zobaczymy. Zróbmy taki challenge. Jesteś gotów?
No w sumie nie jestem pewna, ale dawaj, uwielbiam challenge.
Dobra, to ty leć pierwszy, masz na to 5 sekund. Dobra, a ja później za tobą będę biegł. 3, 2, 1, start, lecisz! Dawaj kicek, pierwszy, pierwszy, wow, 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 wow.
Dobra, lecę, lecę. Jezu, ale jestem szybki, wow.
Ale wystrzeliłeś jak strzała.
Wow, dobra, leci.
Dobra, ja już jestem, patrzcie na to, przeszedłem przez ten portal, okej.
Dobra, lecę, lecę. Przez podwórko Matrunera będzie szybciej.
I co kicek, jak tam? O, przez podwórko biegnie, okej, gdzie jesteś kicek?
Wow. Wow, dobra, dobra, już, już.
Patrzcie, biegnie, biegnie. I co ty na to?
Wow. Wow.
Oddawaj mi kilof, byłem pierwszy, szybszy od ciebie.
No ale no dobra, no w sumie masz, no zasłużyłeś sobie.
<laughs> Mam kilo, będę mógł kopać różne nowe diamenty. Wydaje mi się, że kicek w nocy wychodzi z naszej wioski i gdzieś chodzi. Chciałbym to dzisiaj sprawdzić, zobaczmy. On idzie sobie tutaj przez wioskę. Okej, ja nie mogę mu się pokazać.
Dobra. Oby matruner mnie nie zobaczył.
Musimy go obserwować, widzowie. Dobra, i zobaczcie, tam poszedł.
Aha.
Okej, będę używał portal guna, żeby go śledzić, słuchajcie. Postawimy tutaj i tutaj.
Nikt mnie nie widzi?
Dobra, słuchajcie, portal gun postawiony, zobaczmy. Okej, to mogę się teraz tutaj teleportować, świetnie.
Dobra, lecimy.
Idziemy przez tutaj ten tunel. Zobaczmy, dokąd on leci teraz.
Jesteśmy za moim domem.
Widzowie, muszę dookoła tutaj jakoś przejść. Dobra, czy go widać gdzieś?
Dobra.
Jest, pobiegł tam! Dobra, szybko portal wrzucamy, słuchajcie. I sprawdzimy dokładnie, gdzie on teraz leci. Wow, wow, wow! Jest, udało mi się.
O, dobra, jestem już.
Gdzie on poszedł?
Teraz tylko, żeby nikt mnie nie zauważył.
Dobra, ej, co to jest? On tutaj wszedł? Dobra, słuchajcie, weźmiemy sobie tutaj, zrobimy portala.
I B.
Zobaczcie, przez ten portal widać Kicka, który coś kombinuje. Zobaczmy dokładnie, co on tam robi.
Dobra, to jest moja tajna baza. Wchodzę tam.
Okej, patrzcie, on ma jakąś tajną bazę, o której nikt praktycznie nie może wiedzieć. Dobra, zajrzyjmy, co on tam takiego ma, co on tam kombinuje. Jestem bardzo, bardzo ciekaw, ale co jest? Słuchajcie, tu jest na jedną kratkę przejście. No tak, bo kicek jest bardzo mały, on jest na jedną krateczkę i prawdopodobnie będę musiał jakoś się tam przeteleportować. Dobra, spróbujmy to zrobić. Puh, okej. Patrzcie, portal postawiony w tamtym miejscu. Jedyne co muszę, to tylko wskoczyć do tego portalu i będzie pięknie. Przejdziemy sobie przez tą dziurkę. O, wow, wow. O, muszę jakoś to umiejętnie zrobić. O, udało mi się, zobaczcie, przeszedłem przez ten portal, kozacko. Co to jest? Kicek zrobił tutaj jakiś parkour, ale to jest bardzo...
Dobra, wychodzę stąd.
O, on tutaj, patrzcie, poszedł w tamtą stronę, tam jest jakieś wyjście. No dobra, to słuchajcie, ja przejdę tego... O nie, tu jest 180 i jest jakaś skrzynka. Słuchajcie, dobra, ja sobie na przykład postawię portal w tamtym miejscu i na przykład tutaj, okej. Dobra, jestem. Pięknie, ładnie, dobra, możemy sobie teraz przejść. Jestem tutaj, patrzcie, Kicek przeskoczył w tamto miejsce, ale to jest dla mnie wyczyn, ponieważ ja nie umiem tak skakać jak królik. Dobra, wchodzimy, patrzcie, to jest tamto miejsce, widać mnie normalnie, bezproblemowo. Dobra, to co, wchodzę i pyk i... O, ty jak to widać? Patrz, tu jestem, przechodzę przez ten portal i jestem już teraz tutaj. Wow, tu jest skrzynka. Co? Skąd Kicek bierze tyle diamentów, widzowie? Nie mam zielonego pojęcia. Musi mi o wszystkim powiedzieć, skąd ma tyle diamentów, dlatego ja tutaj przygotuję dla niego specjalny taką salę, dzięki której będzie mógł oczywiście tutaj sobie latać w powietrzu. Dlatego zrobimy coś takiego, proszę bardzo. Zrobimy to również ze szkła, żeby oczywiście widzieć, co on robi. Dlatego biorę sobie szkło, proszę bardzo. Zbudujmy dla niego taką miejscówkę i tak, słuchajcie, ustawmy dla niego portal w tym miejscu, no i również na górze musimy zrobić, więc dobra, to teraz Kicek wszystko mi powie. Z drugiej strony pomieszczenia przygotowałem tutaj taki myk, ponieważ jeśli wejdziemy w to miejsce, będziemy cały czas spadać w górę i w dół, więc słuchajcie, no tutaj będzie takie perpetuum mobile, myślę, że Kicek będzie musiał nam tutaj wszystko wyśpiewać, dlatego zaprosimy go tutaj i o wszystko wypytamy. Widzowie, przygotujcie się, ponieważ za momencik wszystkiego się dowiemy.
Kicek, pomocy, szybko, chodź tutaj, chodź Kicek, chodź, musisz mi pomóc, chodź za mną szybciutko, musisz mi pomóc otworzyć drzwi, bo mam problem, nie mogę otworzyć, tutaj nowe zainstalowane, zobacz, jeszcze nie wyrobione i dlatego tak jest.
Co się stało? No co się stało? Stało.
O, tu nic nie było, okej, wszystko zrobione, dobra, Kicek, zobacz, tamte drzwi się nie otwierają, nie wiem dlaczego, musisz mi je pomóc otworzyć, zobacz, ja będę tutaj stał, ty rozpędź się i po prostu nogami w to uderz.
No nie wiem też. Wyważę je.
Zobaczymy, co się stanie. Dawaj. 3, 2, 1. Lecisz, Kicek!
No dobra, lecę, lecę, lecę.
Dawaj! Wow! Jest!
O, nie!
Zamknięty! Wow! Dobra, muszę to zobaczyć. Zobaczcie, co się dzieje z Kickiem. Kicek leci w górę, w dół.
Pomocy!
Wow!
Wow!
<laughs> Kicek, skąd masz te diamenty? Proszę bardzo. Skąd masz te diaksy?
Nie, nie.
Proszę.
Ała, o co chodzi? Nie mam nic.
Wszystko musisz mi powiedzieć. Zobaczcie, ile tu diamentów spada. Razem z Kickiem. Skąd masz diamenty?
Nic nie powiem.
Przyznaj się.
Nic nie powiem. Uj, żygać mi się chce. Jak, o.
Dobra, starczy już tego dobrego. Koniec, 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 koniec. Dobra, czekaj, masz tutaj diamenta. Okej. O, skąd masz te diamenty? Już mi wszystko się przyznawaj.
Matruner, to nie jest tak, jak myślisz. Ten
No dobra, co to jest?
kowal, który tam sprzedaje, wiem, że go nie widziałeś, ale on uciekł, gdy ty przyszedłeś. On sprzedał mi kilof, który gdy zniszczysz coś, na przykład w sensie diamenty, i gdy zniszczysz, to one się kilka staków dostaje za jednego diamenta, rozumiesz to?
Wow, widzowie, to jest niesamowite, Kicek! Ja cię dzisiaj trollowałem za pomocą portali, ale fajnie, że się dowiedziałem, że masz tyle diaksów. Widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Napiszcie w komentarzu Kicek, a przypniemy wam serducho.
Matruner.
To by było na tyle, do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami.
Pa, pa!